Potrzeba Polsce ogromnego zrywu, zrywu modlitewnego, by doświadczyć kolejnego cudu nad Wisłą. Najskuteczniejszą bronią, moi drodzy, jest jednak modlitwa. Dlatego korzystajmy dziś z tego daru. Z tą modlitwą na ustach wyruszmy, by dotrzeć do naszej świątyni, gdzie mamy obraz Jana Pawła drugiego w naszym ołtarzu bocznym i relikwie. Te relikwie powędrują z nami. Będzie służba maryjna co chwilę niosła tę relikwię. Droga służba maryjna, to jest dla was zaszczyt. Mieć w rękach relikwię tego świętego. Kiedyś będziecie mogli mówić innym, żeście niośli w rękach właśnie relikwię świętego Jana Pawła drugiego. A my wszyscy łączmy się, bracia i siostry. Twórzmy piękną rodzinę polską. Takiej rodziny nam potrzeba. A któż nam może w tym pomóc, jak nie święty Jan Paweł drugi, który tam z tego okna dzisiaj patrzy na nas, patrzy na Łukowicę, patrzy, jak my się jednoczymy, jak my chcemy, żeby nasza ojczyzna była zawsze wolna, sprawiedliwa i piękna. By nasze rodziny były dumne, by były silne Bogiem. Dlatego nie pozwólmy tego Boga sobie wydzierać. Nie pozwólmy, żeby inni szargali naszymi wartościami. Dlatego dziś godzina miłosierdzia Bożego. Bracia i siostry, weźmy do ręki koronkę i z tą koronką na ustach idźmy, wołajmy to miłosierdzie Boże, aby to miłosierdzie ogarnęło wszystkich Polaków. Zdrowaś Maryjo,
Pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ojcze wieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas
i świata całego. Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Możemy pofalować, moi drodzy. Chorągiewki w górę. Rączki również.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Jestem ubogim człowiekiem. Moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce.
O Panie,
To Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś wypłyniemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i źródłem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.